Elo, teraz wam pokażę, jak obliczyć moc w Rollercoinie, ile się kopie, jak to policzyć. Więc wejdziecie tu na stronkę. Trochę się to ładuje, no ale co ja mam zrobić w sumie, nie? Dobra, wchodzicie do gierki, super. Jakby co, tutaj macie do odebrania darmową koparkę. Także spokojnie. Dobra, wchodzicie tu, wpiszecie rollercoin calculator. Może być ten. I teraz załóżmy, że ja sobie zacznę kopać R L T. sto procent. Dobra, wszystko jest git. Potrzebuję tak. Tą wartość T H. Dobra, i teraz tak. To. Jeszcze raz, bo tutaj nie wyszło, ewidentnie. Kurwa, nie mogę tego wkleić, patrz. Dobra. pięć dziewięć trzysta osiemnaście. Średnio. Network power to jest pięć dwa cztery. Kropka. <clears throat> Dobra, zajebiście. Następne to jest block rewards jedenaście u mnie. zero jedenaście R T na U S D chcę wiedzieć. Dobra. Czyli przez miesiąc z tego mi wychodzi pół R L T z samego kopania. U mnie. No ale tutaj chodzi tylko o to, żeby grać tutaj w Rollercoina i wchodzić, farmić koparki. Tutaj macie jedną za darmo, przypominam, z mojego reflinku, jak wejdziecie. Chodzi tylko o to, żeby wejść w program referencyjny, robić te nagrania, wklejać link. Z tego macie, jak widzicie, profit. Jakoś to idzie powoli też u mnie, u was też będzie. No ale cóż, tak to jest. Cześć, też Hustler, siemano.